Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jerzy Górnicki. Życie. Dostałem tyle szans. Nie wykorzystałem do końca. Geny ojca nie pozwalały usiąść w fotelu z gazetą, w wygodnej drzemce. Energia pociągiem pośpiesznym, bez przystanku gnała do przodu, do przodu, do przodu. Kochałem to życie za bardzo. W szufladzie setki wizytówek, tyle że przestałem kojarzyć, chyba jeszcze nie Alzheima. Zostałem sam ze sobą. O jednego za dużo, żeby poczuć się samotnym. Czytał Bogdan Dmowski.